Do nas i od nas ekipa jeździ na maraton do
Pewnego poranka wilnie wrócił, Lili przeczucia miała. Na ulicy leżał Pilat trup i za mi się zalała. Na ulicy leżał blady uśmiechnięty, plamy oparzone miał. Patrzył na kochaną swoją Lili, jakby jej powiedzieć chciał. Maleńka Lili, ty słodsza jak miód, spójrz pora stóp, nad nami jest cud. Maleńka Lili, nie żegnaj mnie łzami, ja idę z chłopcami, dookoła mnie Jak to jest na trzeźwo?
Jak pan?
Niezdrowo! Poszła Basia z chłopakami góry po cichu, po siutach twarzą, a chłopaki gwiazdę adorować, cały dzień po górach łażą, a chłopaki gwiazdę adorować, cały dzień po górach łażą. Nasz inżynier też się basi, marzy zawsze o tym, myśleć każą, a chłopaki gwiazdkę adorować, cały dzień po górach łażą, a chłopaki gwiazdkę adorować, cały dzień po górach łażą.
A tu niech będzie przejście, nie? Także o. Ja proponuję, ale do wykonania.
Wiatry zielone, wiatry grają, włosy zielone, włosy mają drzewa na każde jedną symfonii nutką śpiewną.
Nie mamy domu, nie mamy chaty, wolną przestrzenią. Każdy bogaty, jak długo można żyć tylko gromko śpiewać. Wiatry zielone, wiatry grają, włosy zielone, włosy mają drzewa, a każda jedną symfonii nutką śpiewną. Wiatry zielone, wiatry grają, włosy zielone, włosy mają drzewa, a każda jedną symfonii nutką śpiewną. Pastelowe cienie kładzie, dopiąć ochrany las. Nocą wie, że w jednym sadzie krola złoty kwiat, złoty kwiat. Jesienią góry są najszczersze, żurawi klucze otwierają drzwi. Jesienią smutne pisze wiersze, smutne piosenki śpiewam ci. Po Beskidzie błądzą ludzie, szare konie w chmurach śpią. Święci pańscy zamiast w niebie po kapliczkach śpią. Kowal w kuźni klepie biedę, świat ci wyletują żar. W pustej cerkwi co niedzielę grzecznie śpiewa wiatr powrotny wiatr. Jesienią góry są najszczersze, żurawi klucze otwierają drzwi. Jesienią smutne pisze wiersze, smutne piosenki śpiewam ci.
Orzechy kuny. Nie.
Jesienią góry są najszczersze, żurawi klucze otwierają drzwi. Jesienią smutne pisze wiersze, smutne piosenki śpiewam ci.
Zaczęło się!
Pani prezes.
Nie nalewa!
Słuchajcie, a ja taki nigdy nie otwierałem jeszcze.
Ale i daj komuś! Się zacięliśmy. Jeszcze raz?
Otwórz to, bo ja nie mogę.
Fajnie to wygląda, jak
I tak się gulka się papierosy pali. Nie można
Bo persieny było, bardzo dobre było.
Mojej mamiczki, od mojej mamiczki, nie chodyty było. Od mojej mamiczki, od mojej mamiczki,
Nie chodyty było, Nie chodyty było.
Długie jest. Jak
Nie lubity było, nie lubity było,
z czarnymi oczami. Nie lubity było, nie lubity było, z czarnymi oczami. Hej!
Cisza, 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 cicho, maestro gra. Artysta chce cisza.
Witają raz jeszcze na słońce. Wracam tu z łezką wokół, jak zwykle przed lata końcem. Bieszczady jak co roku, spotykam Szwajcarkę piechotynę. Stoją jak staruszki przygarbione, w cieniu lasu wodą kryte. Połoniny wzywają mnie na swe rude grzbiety. Mam czas powędrować chcę, tylko lato kończy się niestety. Połoniny wzywają mnie na swe rude grzbiety. Mam czas powędrować chcę, tylko lato kończy się niestety.
Od Grzesia Głowienki, który, jak wiecie, był jednym z założycieli naszego koła, ale niestety na starość głupota mu do głowy wlazła i wylazł na drzewo i się spieprzył z tego drzewa i złamał żebra i kilka innych rzeczy, ale już wychodzi ze szpitala i będzie okej i na następny wyjazd przyjeżdża.
Elu, jako lekarz zaprzeczam.
Chcę przekazać pozdrowienia od Teresy Ćwikińskiej, która nie ma tyle uroku, żeby z Niemiec przyjechać. Chcę przekazać pozdrowienia od Piotra Żukiego. Żeby pozdrowić wszystkich i żebym nie zapomniała. I jeszcze
A ja chciałem przekazać pozdrowienia od prezesa Stasia Misztala, który był założeniem PTTK-u i powiedział, że w tym roku nie może, bo ma kampanię buraczanów w Mauthausen, w Brazylii i we wszystkich innych, ale na 40-lecie dojedzie.
Kampanię.
Jacek, chodź tutaj za dużo.
Się pochylić.
Как ты миллион достану,
Ja takich Ты миллион достану. Ты же поздно, поздно или рано. Все равно ко мне придешь сама.
A tam zabij się. Chłopie, zabić człowieka to nie jest takie łatwe.
Ale i nie trudne. Jak kota.
O Jezu Maria, co ty
Trzymaj. Rżnę.
A masz? A nie chodzi o kiełbasę, o kijek, że taki wielki.
Jeżeli wiesz, jaki materiał chcesz, bo Warszawka kupuje albo i...
Sama kiełbasa. Będzie? Czego mi jeszcze nie?
Ci, co się nie utopią w bagnie, to są zarzynani.
Andrzej, ty wziąłeś na...
Wiatrem biegać i ptakami śpiewać głos. Trzeba gonić, trzeba gonić swe marzenia.
Tak jest, to jestem za.
Nie czekać, kiedy los przyniesie los. Trzeba gonić swe marzenia, a nie czekać, ile los przyniesie.